Szwajcaria wygrała.
Tak? dwa jeden. Siedzi. O, jest ładny, ładny, ładny. No, jak widzicie, walka z żywiołem. Damian obklejony całym zielskiem. Kwiatki wszędzie, no zobaczcie. No cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj jestem z innym Januszem. Damian, przywitaj się. Damian. Także co, cel szczupak. Mamy zamiar chodzić w woderach. Zobaczymy, jak odcinek rzeki będzie zarośnięty, czy da się połapać. Generalnie no co, będziemy łapać pewnie na lekko, znaczy na lekko, no muszki będą, możliwe, że gumy, tylko z lekkim obciążeniem, z tego względu, że zielsko prawdopodobnie mega wysokie, no jest mega wietrznie dzisiaj. Jak będzie źle, zmienimy miejscówkę na inną, także zobaczymy, co z tego będzie. Oglądajcie. No słuchajcie, nad wodę zabrałem dwa pudełka, tutaj macie muszki, różne kolorki, no i tu macie jeszcze gumy, jakieś tam powierzchniówki. Zobaczymy z powierzchniówkami, z tego, z tego względu, że mówię, no wszystko zależy od zielska. Mam też żabkę, który, jak będzie mega dużo zielska, wtedy żabeczka poleci. Także zobaczymy. No ale stawiamy, że będą gryzły. Nie byliśmy jeszcze tutaj w tym roku, także Damian się szykuje. Za chwilę wam pokażemy jeszcze kina, jakie łapiemy i ogień. Kij S G dwa od dwunastu do trzydziestu pięciu, metr dziewięćdziesiąt osiem długości, także dość krótki. No takie właśnie łapanie w woderach, jak znalazł. No i co, podpięty kołowrotek S G cztery. Zaczynamy od muszki. To Janusz zabrał ze sobą feederowy zestaw. <laughs> Nie no, żartuję. Ma, co ty masz? Pena, nie? Kij pena do pięćdziesięciu i tu macie chyba Shimano, tak? Stradika masz. No jest Shimano Stradic. Także tak to wygląda. Nic. Idziemy nad wodę i zobaczymy, co z tego będzie. No słuchajcie, tak wygląda rzeka. Tak jak widzicie, zaraz wchodzimy do wody. Są miejsca, że idę, idzie się tam przejść, ale generalnie masakra. Jest, wziął.
Jest?
Widziałem, no, jak widziałem, jak złapał. Mamy pierwszego. Stał na wodzie, niezbyt głębokiej. Zobaczcie.
Chodź, chodź, chodź. Dobra. Jest. No tu macie gatka. No taki już dobra, ponad sześćdziesiąt. Muszka mała. Zobaczcie, dostał dolne dziąsło, także odhaczam mu. I od razu go puszczę. Oj, no chciałem go puścić, ale zobaczcie, jest, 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 jest. No, oj, kolega. I pod zielicho się schował od razu. Poszli. No tak jak mówiłem, muszka mała, pomarańczowa. Także porzucamy tu jeszcze chwilę. Stał, mówię, pod samym brzegiem. I od razu zaatakował. Siedzi. Ten większy będzie, Janusz. No to jest kolejny. Ładniejszy jest, no. No taki już.
Też na gru- grube są te szczupaki.
No powiem ci, taki z osiemdziesiąt będzie, będzie, patrz. No to jest ładny już. To już jest naprawdę fajny. Oddaj muchę. No Janusz, idę wody. Chodź, chodź, chodź. Jest. On będzie miał więcej niż osiemdziesiąt. No to proszę, mamy coś lepszego. No takie bite osiemdziesiąt już na pewno.
A bardziej ma ogona, ma ugryziony ogon.
A ogon ma, no zobaczcie. Odgryziony. Połowę. Muszka ta sama, cały czas mała, pomarańczowa. Ona, nie wiem, z dwadzieścia centymetrów ma. No i zebrał. Wróciłem zaraz za zielsko, jak się kończyło. No i chwila było i zebrał. Także długie, długie branie. Rybka naprawdę fajna. To nic, do wody z nim. Niech płynie. No, Janusz i poszło. Pięknie. Pożerasz much.
Nie.
Masz?
No.
No. Wola. Damian też ma jednego. Też ładny chyba, co?
Nie.
No mniejszy, mniejszy, ale, ale jest pierwszy. Tu z tej strony masz. Tu, no. Sztuka numer trzy.
Ale jest na gumę.
Na gumę, tak?
No.
No proszę, na gumioka złapał. No słuchajcie, Damian ma takiego, ja wiem, pod siedemdziesiąt, może nawet takie skromne siedemdziesiąt. A tutaj macie gumę, na którą machnął od Abu Garcia. Także puszczaj. I trzecia sztuka. I poszli. No słuchajcie, za dwie godziny łapania. Jak widzicie, walka z żywiołem. Damian obklejony całym zielskiem. Kwiatki wszędzie. No zobaczcie, jak to wygląda. No trzy sztuki są.
No ale mówię, ciężko z miejscami, więcej chodzenia, szukania niż tak naprawdę znajdowanie miejsc, gdzie dobrze można podać. No ale nic, działamy. Trzy sztuki już ruszyły. W sumie ile brań mieliśmy? Trzy, nie? I jedno tak jakby odprowadzenie. Próbowaliśmy z powierzchni, na razie nic kompletnie. No zobaczymy. Jeszcze trochę porzucamy i może zmienimy miejscówkę, zobaczymy. A masz w opcji albo coś? Coś tam masz, nie? Ja tam nie chcę.
Anglia. Nie, Szwajcaria wygrała.
Tak? Dwa jeden. Siedzi. O, jest ładny, ładny, ładny. No. Druga miejscówka. Mamy jeszcze z godzinkę dobrą łapania. A powiem ci, że ciekawy jest, stary.
Nie, Anglia.
Ładnie chodzi.
Anglia wygrała.
Tak, a nie? Ile? Dwa jeden?
W punktach karnych. W punktach karnych wygrała dwa jeden.
No widzisz.
Jeszcze nie wygrała.
Ja wciąż muszka ta sama.
Ładny, nie?
No taki wydaje się ładny, no.
Nie.
siedemdziesiąt, no. Cały czas malutką muszkę. I proszę, kolejny. W podbieraczku. Chodź tu. Chodź tu, pokaż się. Nie uciekaj, nie uciekaj. I zobaczcie, jaki agresor. Nie, no będzie miał siedemdziesiąt na pewno. No zobaczcie, no to już taka dobra siedemdziesiątka. Także, o, już chce uciekać. O, już, już uciekł. Poszedł tam. Tak, widzicie, druga miejscówka i od razu odpaliły. Damian tam stoi. No i powiem wam tak. <laughs> Dwa razy mi się woda do woderów nalała. Cały mokry jestem, przemarzłem, wieje jak nie wiem. No ale miejscówka zacna, tu porzucamy. Na razie muchy, no Damian miał jednego na gumę, ja łapałem też z powierzchni, nawet brania. Znaczy nie, miałem, przepraszam, jednego, ale nie uderzył, cofnął, także na żabkę. Ale nic, zobaczymy. No mówię, mamy jeszcze taką dobrą ponad godzinkę, może półtorej łapania, także trzymajcie kciuki, może coś fajnego wpadnie. No, Damian ma. Też na muchę, też pomarańczową. No też takiego siedemdziesiąt na pewno będzie, no. No ładny, ładny, dawaj go do wody, niech sobie płynie. I poszli. Siedzi okoń, tak? Nie, mały szczupak. Mały szczupaczek na Twitchera. Myślałem, że już okoń. Ale zobaczcie, jaki, jaki glutek. Twitch jedenaście centymetrów. I zobaczcie, taki maluszek. Tu macie Twitcha, jedenaście centymetrów, tak jak mówiłem. O, taki rekinek malutki, nie płynie. I poszli.
To będzie szybko prowadzone. Dużo zielicha. Ole się z lękiem wyskoczył dziad, no. Taki mały. Ale naprawdę mały. <laughs> Za czterdzieści. Wyjąłem muchę w sumie i wyskoczył dziad. No to słuchajcie, no my już jedziemy autem jeszcze na jedną miejscówkę, na szybko, na parę rzutów. Ale generalnie takie podsumowanie, bo pewnie już szerówka się zrobi, także nie będzie nic widać. No i powiem wam tak, w sumie złapaliśmy ile? pięć szczupaków? pięć czy sześć?
Ja zapałem dwa, tak?
To dwa, no to ja złapałem cztery. No to sześć sztuk złapaliśmy. No i powiem wam tak, z powierzchni nie chciały. Ja złapałem jednego na Twitcha, dwa, przepraszam, trzy na muchę. A ty miałeś na gumę jednego, nie? I na muchę.
Jednego jednego muchę, no.
No także, no powiem wam tak, z powierzchni, no jedno odprowadzenie na z powierzchni, ale to było też dzięki temu, że do muchy wyszedł wcześniej. I rzucaliśmy z powierzchni i chciała zaatakować, ale nie zaatakował, nie? Także tak by to wyglądało na dzisiaj. No zielska masa, naprawdę dużo zielska jest. Drugie miejsce było trochę lepsze już, ale generalnie...
Nie, to ja... Ja zrobiłem trzy.
Trzy złapałeś?
No jednego tam na gumę, jednego na muchę tutaj, co mi potem mucha poszła i trzeciego razem jak był na końcu tam.
A, no bo jeszcze... Tak, tak, jeszcze na koniec się rozdzieliliśmy na jakieś, ja wiem ile, z pół godziny, czterdzieści minut. I ten, i Damian tam machnął ile, takie z osiemdziesiąt, mówię dziewięćdziesiąt, tak?
A, będzie pod dziewięćdziesiąt miały.
No niestety byliście za daleko do siebie, także Damian już go wypuścił. Także tyle z naszej strony. No i co? Żegnamy się z wami.